Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Słomczynie. No dzisiaj tak jak na razie to nie za duży targ, ale mamy fajne gołębie. I startujemy. Te sereczki to jest para tych serków.
Nie, samiec i samiczka.
Samiec, samiczka nie są w parze. Ile takie serki? Ile?
60 zł.
60 zł. A na białym ogonie to jest samczyk.
Samiczka
Samiczka, proszę bardzo, jaka samiczka. I co ona kosztuje?
30 zł.
30 zł. Tutaj pocztowe to jest po piątce, a ten widymek?
Po piątce. Samczyk 30 zł.
I kosztuje 30 zł, całe 30 zł. Też koledzy tu w Słomczynie mówią ceny wywoławcze, proszę bardzo.
Cały 30 zł.
O, już mu przyblokowałem go, żeby mi wyskoczył. Całe 30 zł. Ceny są też tutaj w Słomczynie do uzgodnienia. Wszystko. Winerko parka, tak?
Tak, koroniate łapciate.
I po ile on są?
60 zł.
60 zł. Bardzo niska cena takich winerków. A krymeczek?
Samiczka. Dwie dyszki.
Kosztuje dwie dyszki. Tu mamy czepelek. Co ten czepelek jest?
Samiczka.
Myłem świętej pamięci
I
Dwie dyszki.
przyjeżdżali.
dwie dyszki żołbne.
I samczyk. Trzy dychy.
Widymek.
Trzy dyszki. I winerka dwie dyszki.
Dwie dyszki.
Samiczka.
Jest czarnodziób, nie?
Tak. Dwie dyszki.
Koroniaty. Karpiaczek.
Samczyk.
Kosztuje.
60 zł.
Tu kolega mówi ceny wywoławcze, że zawsze można tutaj potargować coś w Słomczynie. Nie są ceny od razu do płacenia, tylko do uzgodnienia. Tu mam takie żałobne i dwie pary, tak?
Dwie pary. Po 100 zł.
Za parkę, tak?
Tak jest.
Po to za parkę.
Tego kurwa ich wydaje.
Tu mamy widymka łódzkiego. Co ten widymek łódzki jest?
Samczyk.
I kosztuje
Trzy dyszki.
Wracały na drugi dzień.
koroniaty widymek.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, a te pocztowe po ile?
Po dyszku.
Po dyszku pocztowe.
Nie, bo przywiozłem z Miasta 35 sztuk tam od kolegi.
Lotowane gołębie.
Aha, i te przelotowane, te też po ile?
Dobrze ganianych tam nad Pilicą jest, nie? I puściłem ich i poszło mi 11 sztuk.
Też po dyszku. Zapraszamy tutaj do Słomczyna. A te jaśniaczki to po ile mamy, kolego?
Bordowo. Te jaśniaczki po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Te ciemne koroniate to w parze są.
Nie, to jest samiec i samica z tego roku, ale nie są w parze.
I po ile one są?
Tak samo po 20 zł.
Po 20 zł. Te pocztowe?
Pocztowe jest cała para parzysta i ta pstra jest samica. Po 50 zł sztuka.
Ta pstra? Po 50 zł sztuczka.
No i ta jest.
I te czarne po ile tutaj są?
Te widynki po 50 zł.
No, czarne. Za sztukę, tak?
Tak.
A tym dla winerek?
Samiczka.
I kosztuje?
4 dyszki.
Fajna ona jest, 4 dyszki, a bociany?
4 dyszki. Bocianki po 3 dyszki.
Po 3 dyszki, fajne bocianki. A teraz...
To są takie cienkie, ale to są odrzuty, bo ja mam no lepsze, to są odrzuty.
Bo tutaj poszukuję bocianów takich bez babci, ale to ciężko teraz.
Odrzuty są, no. Nie, to nie, ciężko.
Nie ma. Jeżeli poginęły wszystko to, nie?
To krzyżówka była.
A, no. A ten krymeczek?
Krymeczek jest samczyk. Cześć, witam. Krymeczek jest samczyk za 4 dyszki.
4 dyszki, proszę bardzo, jakie...
Luźny samczyk.
Nie pan tak weźmie niżej, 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 to tak na klateczce, to zrobimy. Taki samczyk, proszę bardzo, jak się wyrywa. 4 dyszki taki samczyk kosztuje. Zapraszamy do Słomczyna, tu do kolegi. Te krzyżaczki to są w parze? Ile takie krzyżaki? 4 dyszki. Cena wyjściowa, proszę bardzo.
A ten widymki po ile tutaj ten ludzki?
5 dyszek parka.
5 dyszek parka parzysta. 50 zł. Budapeszki miedziane po ile tutaj? Kolego?
To jest stówkę do zapłacenia, a jaśniaczek 5 dyszek.
A to jest para? To jest para tych Budapeszków miedzianych.
Para.
Stówkę za parę, a ta biała ogonka?
Ta jasna?
No.
5 dyszek.
5 dyszek. Widymki w parze mamy tutaj.
Nie, samiczki obydwie.
Samiczki, po ile one są?
Po 6 dyszek.
6 dyszek.
No u góry.
Samiczka.
A te ciemne po ile mamy tutaj?
Ciemne, po 2 dyszki sztuka.
No, po dwie dyszki.
Ile taka samiczka?
Czepelek.
5 dyszek.
Czepelek, kolego, ten żółty, co on kosztuje? Samczyk.
3 dyszki samiczka.
Samiczka, a to jasne na ciemną ogonie, tutaj jest to, co z tymi
To jest na jedno wylociak, samczyk, 2 dyszki.
dwie dyszki, ale fajny jest. A serek?
Serków jest para.
I po ile te serki?
6 dyszek.
6 dyszek. O, fajne te serki są, takie lekkie, lekkie białe.
Nie wiem, jest samiczka, a reszta nie wiem co to jest.
A jedna samiczka, reszta nie wiadomo, ale ładny kolor mają, żółciutkie takie rękawiczki. Po ile one są?
3,5 dyszki sztuka.
3 podyszki stucha, ceny wyjściowe. Tu mamy krymeczki, ile te krymeczki?
Samczyki po 3 dyszki.
Samczyki, proszę bardzo, jakie mają łapcie ładne, po 3 dyszki. I tu jest deresz i wiedeński. Ten deresz, co to jest ten deresz?
Samczyk.
Kosztuje?
8 dyszek.
Ten wiedeński?
Wiedeński stówkę.
Stówka, ale podstawny taki, też samczyk. Proszę zobaczyć tego wiedeńskiego. Postawny taki, fajny samczyk.
Być może, widzę tu jedno skrufuje się, ale nie wiem, ciężko mi to określić. Nie liczy tego.
W Budapeszcie, kolego, po ile tutaj mamy?
Wyjściowa jest 7 zł, a ile to da zobaczymy. Tak jak siedzą.
7 zł to <laughs> nie jest zbyt duża cena, bo tu widać, że są drobiutkie, widzę, te Budapeszty widzę wszystkie. I są i koroniate po 7 zł cena wyjściowa, tak?
To z jednego.
A takie jaśniaki jeszcze widzę są tutaj.
Wszystko jak leci tutaj to.
Wszystko jak leci w hurcie. Po 7 zł.
Ten deresz ile, panie? 8 dyszek samczyk.
Ale fajne Budapeszty, ktoś będzie potrzebował. 7 zł. Zapraszam tu do kolegi takie Budapeszty. Widać zdrowiutkie na wiankach, to fajne są.
Mają tam swoje wady jak widać.
Ale takie bocianki to jest jakaś para.
Nie, samiczki chyba będą, to młodziutkie, nie?
Samiczki, po ile one są?
Od 30 do 50.
Od 30 do 50, a ten widymek? Co to jest?
150.
150 zł jest na ładne łapki.
A od 10 do 30.
Od 10 do 30, widzę, że pawik jest. Jasne, takie przedłużone troszeczkę. Od 10 do 30 zł, takie troszeczkę przedłużone. A te neweczki po ile są tutaj? Czyje to są? Nie wiadomo. Winery też nie wiadomo. Mamy wyszwanczyk.
A to te jaśniaczki po ile mamy tutaj?
Po 25 zł jedne i drugie tam w drugiej klatce są.
Czyli po dwie i pół dyszki tu mamy. A zaraz.
Tak, a cena do worka nie idzie, do uzgodnienia.
Dobrze. <laughs> A ten wyszwan to jest gładki, bo patrzę.
No, samica gładka i para hamburków korniatych.
Gładka. O. Hambureczki po ile tutaj?
No 50 zł, no.
50 zł. Ceny wyjściowe mi kolega. Ale fajne są pary.
Wyjściowe, tak. Cena do worka nie idzie. Białe, wyszwanczyki, wylociki same.
Czekaj. Zapraszamy do Słomczyna tutaj w każdą niedzielę.
Czyściutkie.
Proszę bardzo, zapraszamy do Budapesztu. Jakie ładne mam Budapeszty.
Same biankowe.
Widzę właśnie i żółte, i miedziane.
Tyłki białe, tak.
Po ile takie Budapeszty?
Czerwone. Po 15 zł w hurcie.
Po 15 zł w hurcie, ale tutaj sporo też widzę koroniate są i miedziane.
Tak, i korniate są.
Ale czyściuteńkie takie, widać bielutękę.
Czyste, tak, tak, tyłki bielutkie, ta fajne. Same, same bianki.
Naprawdę ładne Budapeszty.
No.
15 zł tutaj, zapraszamy do kolegi żółte.
I cena do uzgodnienia.
No. Są takie jaśniaczki, ale tylko widzę, że białe sereczki. Po ile takie jaśniaczki?
Tak, sereczki, wyszwanczyki, wylociki same są.
Czy u was mówią wyszwanczyki na białych ogonach, nie?
No.
U nas jasna na białych ogonach. I po ile takie jaśniaczki?
Po 25 zł.
Po 25 zł.
I para krzyżaków jest, korniaty.
Krzyżaczki. Krzyżaczki ile kosztują?
50 zł.
50 zł. Ceny mówią koledzy, to jest Słomczynie wyjściowe. Można potargować. Także tu jest targ. Zapraszamy do Słomczyna. Ciemne widzę koroniate.
No.
Parka parzysta, czy to?
Parzyste i kosztują, zagraj pan, że 150 kosztują.
Parzysta. Dzień dobry. Nie kosztują tyle, nie oszukujmy ludzi tutaj, żeby nie przyjeżdżali tutaj.
Jak chcesz, to daj do klatki na razie.
Ile taka parka?
Taka parka, dwie dyszki.
Dwie dyszki, tylko dwie dyszki, tylko w Słomczynie za dwie dyszki taka parka.
No, no.
Zapraszamy do Słomczyna.
Słuchaj, chcesz na razie, abyś chodził, to tu postawimy.
No dobra, poczekaj.
A te wyszwanczyki siwe to po ile mamy, kolego?
Po dychu.
Po dyszku takie wyszwanczyki. I widzę, to tu mamy widymek kucki. Nie, normalny widymek.
No to dajesz 25, to ci łapie i to.
Dobra. Nie, no nie, kładziesz za tego.
A te bociany po ile mamy, proszę pana?
O, to jakoś tanio. Ile to ci kosztuje to?
Żałobniczki po ile mamy? Te żałobne?
Po 40 zł.
40 zł
Za sztukę.
za sztukę. Bociany?
Bociany po 3 dychy za sztukę.
Proszę, bocianki takie łapciate po 3 dyszki.
5 zł dla ciebie.
Tu mamy tranzul.
Kurwa, bo mówię, no przyszłem od razu.
Koroniaty pasiaczek widzimy.
To nie daj stówy, bo jeszcze dołożysz mi.
Tam też takie bociany, ale nie wiem co ile kosztuje. Ten rysio, co to jest samczyk? I co on kosztuje? 30 zł. A tutaj tygrysek? Też 3 dyszki pawik.
Te widymy to ile jest za parę takich widymów?
Po 60 zł za parę.
Po 6 no te widymki, a to są nywki egipskie, nie?
Tak.
I ile one kosztują te nyweczki?
Mazowieckie.
Mazowieckie, o, proszę bardzo, nie egipskie, tylko mazowieckie te nyweczki.
Po 5 zł tam jest
Ile taka parka?
tam nie.
Parka 60 zł.
60 zł. Te jaśniaki po ile mamy?
Samo.
Po 80, po 100 zł, zależy który.
Za sztukę jest sztukę. Widzimy? Te czarne.
Po 50 zł za sztukę.
Ten nyweczek.
4 dyszki.
4 dyszki. Widymek jest czerwony łapciaty i takie widzę, tu są takie bociany.
Moja.
Wywroteczki mamy takie, znaczy winery. Winery.
Wziąłem tego mojaczka, ale jak wyszedł od tego, od fryzjera, to gdzieś mi
Tu są wywrotki. Po ile panowie te wywrotki?
po 4 dychy.
Po 4 dyszki za sztukę, to widzimy tak od do tutaj.
40, 30.
Od 30 do 40 zł. Ceny też u kolegów podlegają negocjacji. A tu są jakieś parki, czy nie?
Jeden samczyk, resztę samica.
A, samczyk, tylko jeden kawaler. Reszta samiczki. Od 30 do 40 zł. A te winerki są w parze? Nie, to są młode winerki.
Nie, to oba samczyki.
Samczyki.
Albo kotny.
Tak, i po ile te samczyki?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Jak ładnie gruchał ten pawik przed chwilą. Wesolutki samczyk.
A to go przełożyłem.
Masz przełożony. A te bocianki po ile mam tutaj?
80 zł parka.
80 zł parka. Takich bocianków mamy dzisiaj troszeczkę, ale takie dwie parki parzyste tu jest.
Dwie pary parzyste.
A ten krymeczek, co on kosztuje, ten żółty?
Samiec 20 zł.
20 zł, proszę bardzo. Fajny ten krymek też. I widymek, co kosztuje?
To samiczki, dwie samiczki czerwone po 30 zł.
Samiczka. Oczywiście. Tu mam takie ładne rzeszowskie. I po ile te rzeszowskie za parkę?
Za parę 200 zł.
Parka 200 zł. Te rzeszowskie. Zapraszamy tutaj do Słomczyna, do kolegi. A ja panu tu te pocztowe po ile mamy?
40 zł. Po 20 zł.
Po dwie dyszki te pocztowe ma. Zapraszamy do kolegi.
No to mówię, to po dwie dychy to jak ja mu dam?
A te pocztowe też wszystko po dwie dyszki, tak?
Tak, no te po 25.
Te po 25 zł.
Bo te czerwone grochy takie to są grochy. No to ja mu dam 40.
Ta, no to jest wiadoma sprawa.
Nie, jest w ogłoszeniach po 10. Te to po stówce.
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi. Naszą hobby, nasze pasje. Po dwie dyszki. Tu mam takie krymeczki, ale nie wiem jaka cena. Mam takie żałobniczki, to jest parka czy nie?
Parka?
Parka parzysta. Samic, samiczka to parka, tak?
Nie, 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 parka, same się sparzyły.
Nie, w parze są. Same się sparzyły. Ile te żałobniki?
A, po piątaku.
Po piątaku, proszę bardzo. A ten bocianek?
A dychę.
Dychę. I jeszcze obrączki po 5 zł, proszę bardzo, widać.
To tanie teraz jesień, to tanie.
Piątkę.
Mamy rzeka koroniata, widzę. Żołniczkę, takie koczki. Tu jest, widzę, białogonka koroniata. Ta to już taka miła, widzę, że przyjemna. I jaśniaczki. Ale nie wiem po ile, co tutaj kosztuje. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Tu mam takie perłowe, ale nie ma kolegi o tych perłowych. Nie wiem, co kosztuje. Wygląda mi na samca i samicę. Takie perłowe mamy. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze.
Dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry, dzień dobry kolego.
Będzie teraz kiedy ten zwoleń, czy nie?
Na razie nie. Za łapki w górę pozdrawiam wszystkich, hejka. Jak skończą z ptasią grypą, to może wtedy będzie. Na razie się nie zanosi nic.
Szkoda, kurczę, nie?
Jeszcze w Radomiu nie wiadomo na razie co będzie, bo na razie jest, ale mam takie nyweczki. O. Tamten to siwy ten nyweczek, ale ustawiły się. Nie wiem jaka i po ile te nyweczki są. A nie ma właściciela.